System inteligentnego zarządzania drzewami został sprawdzony i z powodzeniem działa w takich miastach jak Londyn, Berlin, Rzym, Las Vegas czy Singapur. Cyfrowa inwentaryzacja oparta na sztucznej inteligencji ma za zadanie zwiększyć efektywność działań miejskich i poprawić jakość życia mieszkańców. Przypomnijmy, w lipcu po ulicach Kołobrzegu jeździło specjalne auto wyposażone w lidar, kamery trzysta sześćdziesiąt stopni i G P S. Tego typu pojazdów jest na świecie tylko pięć, w tym dwa w Europie. Początkowo zaplanowano zeskanowanie około pięciu tysięcy drzew, jednak okazało się, że przebadano ich ponad dziesięć tysięcy. Mamy dzisiaj przygotowany materiał do zarządzania zielenią w mieście, mówi Anna Mieczkowska.
Są to drzewa umiejscowione głównie w, w ciągach drogowych, czyli w tych strefach, gdzie dochodzi najczęściej do uszkodzeń drzew, ale również w czterech parkach, w Parku Dąbrowskiego, na, na placu osiemnastego marca, na Skwerze Pionierów i na placu, na placu Słowiańskim. Co nam to daje? No po prostu dzisiaj widzimy, oprócz tego, co zawsze mogliśmy zmierzyć, czy też dokonać takich, takich pomiarów, jak na przykład, nie wiem, obwód, wysokość drzewa, czy obwód pnia, czy na przykład inne parametry takie, które są dostępne, czy witalność, czy na przykład kąt przechylenia pnia albo korony, to dzisiaj jeszcze mamy dane dotyczące tego, ile tlenu produkuje dane drzewo, ile usuwa pyłu P M dwa i pół czy dwutlenku siarki, ile wody pochłania, więc takie dane, które pozwalają nam w nowoczesny sposób zarządzać zielenią.
Dzięki temu projektowi miasto zyskało nie tylko dane, ale i realne narzędzie zarządcze oparte na obiektywnych analizach, nie na domysłach czy papierowej dokumentacji sprzed lat.
Jesteśmy jednym z pierwszych miast w Polsce, nie jednym pierwszym w Polsce miastem, które zdecydowało się na cyfrową inwentaryzację drzew. Dzisiaj stoimy dumnie w szeregu z takimi miastami jak Londyn, Rzym czy Singapur, które już takie działania poczyniły. Zachęcam oczywiście wszystkich samorządowców do tego, żeby odważnie spoglądali w nowoczesne metody zarządzania zielenią i aby decydowali się na to. To nie jest ostatni krok, pierwszy, sprawdzony. Dzisiaj mamy całą bazę danych, która pozwoli nam zarządzać tą zielenią, która pozwoli nam obserwować, jak, jakie działania były już poczynione, które drzewa wymagają na przykład leczenia, które drzewa są już na tyle uszkodzone, że żadne zabiegi pielęgnacyjne nie pomogą, a stwarza to drzewo zagrożenie. Więc to wszystko pozwoli nam na takie podejmowanie decyzji świadomych, potwierdzonych właśnie w diagnozie, bo to jest właśnie taki model od diagnozy do zarządzania. Wszystkie działania, które będą podejmowane już tam, gdzie zostały te drzewa zinwentaryzowane, będą podejmowane z pełną świadomością i dostosowane do tego, w jakim stanie, w jakiej kondycji witalnej jest dane drzewo.
Każde zeskanowane drzewo ma dokładnie opisanego cyfrowego bliźniaka. Drzewa te są naniesione na mapę miasta, a do każdego z nich przypisane jest ponad sto parametrów.